Cenne bardzo zwycięstwo Uli Radwańskiej. Nie jest to aż taką niespodzianką, dlatego że rozstawiona z 15 Sloane Stephens jest jeszcze tenisistką niedoświadczoną, kapryśną, która czasami potrafi wygrać z samą Sereną Williams, ale też często przegrywa z mniej znanymi tenisistkami, ale mimo wszystko wielkie brawa dla Uli, że pokonała młodą, obiecującą Amerykankę i że zaprezentowała się w tak prestiżowym turnieju przed bardzo koneserską publicznością właśnie w taki sposób, pokazując wiele ofensywnych zagrań, ciekawy, urozmaicony tenis i ta publiczność amerykańska, kalifornijska na pewno zapamięta Ulę właśnie z tej strony, już nie tylko jako siostrę bardziej znanej Agnieszki, ale też zapamięta ją właśnie za jej styl gry. Ja pamiętam, że Ula kiedyś już w Kalifornii rozgrywała takie nokturnowe spotkanie z Szarapową i zagrała znakomicie, przegrała, ale pokazała, że gra bardzo ciekawy techniczny tenis i odpowiada jej pewnie gra na korcie twardym, nie aż na tak szybkiej nawierzchni. Także duży sukces Uli Radwańskiej, zdobywa cenne punkty WTA. Przecież to bardzo, bardzo ważny turniej i można wiele punktów zdobyć.